Redaktor, gdyby pan poseł miał znajomego, który nabrał tyle kredytów, że musi brać kolejne kredyty i chwilówki i pożyczki, żeby w ogóle je spłacić, a jeszcze do tego zaciąga sobie kolejną chwilówkę, żeby postawić sobie nowy telewizor w salonie, to by pan poseł popukał się w głowę i kazałby po prostu przemyśleć swoje życie. A kiedy Donald Tusk z ministrem Domańskim robią dokładnie to samo, tylko na skalę budżetu polskiego, na skalę całego państwa, to nagle jest świetna propozycja i to jest budżet siły i budowy, tak? I odpowiedzialności.
Czy pan chce powiedzieć, że teraz my zaciągamy jako Polska chwilówki?
Tam nie ma chwilówek.
Oczywiście, że tak. No my jesteśmy w spirali zadłużenia.
Tam nie ma chwilówek.
Po tym, co zrobił PiS, tak, przez ostatnie 8, a szczególnie ostatnie 4 lata i Donald Tusk, kontynuując tę politykę, wprowadza Polskę w spiralę zadłużenia. My mamy radykalnie rosnące koszty obsługi długu. Jeśli dobrze pamiętam przewidywania, które chyba znalazły odzwierciedlenie w tym budżecie, to już same koszty obsługi długu to są kwoty rzędu 100 miliardów złotych.
Nie, 77 miliardów.
To są 77 miliardów, dziękuję. To są kwoty absurdalne, to są kwoty, które nigdy nie powinien być budżet Polski doprowadzony do stanu, w którym tak ogromne pieniądze musimy oddawać międzynarodowym
A z czego by pan rezygnował?
Ale
lichwiarzom.
Z czego by pan rezygnował, panie pośle, jako
jest tu zgoda między nami.
W
Konfederacja?
Lepiej byłoby nie mieć tych obciążeń.
sytuacji, w której musimy inwestować ogromne kwoty w obronność, to nie jest czas na robienie rozbuchanych wydatków socjalnych. A niestety od kiedy tylko Donald Tusk doszedł do władzy, to zajmuje się przede wszystkim przedłużaniem tego wszystkiego, co PiS wprowadził w sferze socjalnej i dokładania jeszcze kolejnych świadczeń. Renty wdowiej, babciowego, podwyżek w budżetówce. Ja nie mówię, że to są rzeczy niepotrzebne, tak? Ale kiedy musimy wydawać te 4-5% PKB na obronność, to trzeba się na coś zdecydować.
Niech mi pan przypomni.
Nie da się mieć wszystkiego. Polski budżet ma na przyszły rok zaplanowane, że wydamy jako budżet polski o połowę więcej pieniędzy niż mamy do dyspozycji. To jest sytuacja po prostu, gdyby ktoś coś takiego zrobił ze swoimi prywatnymi finansami, to zostałby po prostu wyśmiany i uznany za idiotę.
Ja